Cześć, Michał z tej strony. Dziś podczas herbatki z ATEN pokażę Wam, jak zamienić sygnał Ethernet na sygnał RS. A mianowicie będę mówił o urządzeniach z serii SN3000, a dokładnie SN3002P oraz SN3401P. Literka P na końcu oznaczeń będzie nam wskazywała, że są to urządzenia z serii PoE. Oczywiście w ofercie znajdziecie również urządzenia, które nie posiadają tej funkcji, w przypadku kiedy nie będzie ona wymagana. Zobaczmy, co jest w pudełku, ale na przykładzie jednego z urządzeń. Opakowanie zawiera coś, co jest bardzo szczególną cechą wyróżniającą tego typu urządzenia, a mianowicie możliwość akcesoria do montażu zarówno na szynie DIN, jak i ewentualnie w szafie rack. Do tego oczywiście samo urządzenie i tą wersję, którą tutaj będę pokazywał, to jest seria 3401P. Na czym polega różnica między tymi dwoma urządzeniami? Ano na tym, że seria 3000 bez czwórki w nazwie będzie oznaczała możliwość zamiany sygnału Ethernet tylko i wyłącznie na RS-232. Seria 3401P lub bez literki P daje możliwość zamiany sygnału Ethernet również na RS-422 oraz RS-485. Dla przykładu oba urządzenia mam tutaj przy sobie. Jeżeli chodzi o oznaczenie samo w sobie, czyli cyferka na końcu 1 lub 2, ona wskazuje na dwa porty RS lub jeden port RS. Przód urządzeń jest bardzo podobny. Mamy zasilanie lub ewentualnie zasilanie terminalem plus sygnał Ethernet. Także urządzenie nie jest bardzo skomplikowane w budowie, bardzo prosto je podłączyć, bardzo łatwo je gdzieś zainstalować. Natomiast daje bardzo fajną możliwość zamiany sygnału Ethernet na sygnał RS, czyli możliwość dostania się do urządzeń, które wymagają zarządzania za pomocą RS-232, 422 lub 485 za pomocą sieci Ethernet. Urządzenia same w sobie posiadają bardzo sprytny interfejs GUI, który pomaga na konfigurację, ale oczywiście dają możliwość również na podłączenie się za pomocą PuTTY, za pomocą Java Console, za pomocą innego klienta, który pozwoli na konfigurację urządzeń typu RS. Urządzenia będą działać zarówno z Windows, Linux, jak i macOS. Do tego posiadają wsparcie dla serwerów autoryzujących, takich chociażby jak Radius. Mają możliwość filtrowania adresów IP tak, żeby niepożądana osoba nie dostała się do samego urządzenia. Wspierają TLS 1.2, posiadają bardzo wygodny interfejs konfigurowania GUI. Pozwalają także na możliwość konfiguracji samych urządzeń za pomocą takich rozwiązań jak chociażby PuTTY.
Gdzie można zastosować tego typu urządzenia? A mianowicie w transporcie, w energetyce, na liniach produkcyjnych czy w instytucjach medycznych. Więcej informacji uzyskacie na naszej stronie internetowej, do której odwiedzenia serdecznie zachęcam. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, abyście nie pominęli kolejnego naszego filmu. Na dziś to już wszystko. Dzięki. Hej.